Paul Klee, e, karty do gry. E, jest to klasyczna pojedyncza talia, e, karty tematyczne, e, kategoria malarstwo, e, artysta, e, abstrakcja, surrealizm. E, takie prace mniej więcej jak tutaj e, tworzył. Mistyczny świat sztuki, e, jeden siedem zero osiem, e, numer produktu. Taki krótki opis, jakie tu będą dzieła pokazane. I trochę o samym autorze, tak, że unikatowy, że forma, kolor, jakaś celebracja formy koloru, prostota naiwnością dziecka, tak, delikatne, poetyckie takie prace. Artysta, poza tym, że malarz, to był uzdolniony ponoć muzycznie. Już, już oglądamy, co my tu mamy. E, dobra, i tak patrzymy na to. Tu mają być takie geometryczne wzory też właśnie. Ale tu takie jeszcze mniej abstrakcyjne, trochę surrealistyczne jakieś marzenia senne, tak? A tam bardziej abstrakcja typowa. No tu widać ta inspiracja malunkiem dziecięcym, tak? Tego małego dziecka. Tu paleta barw, takie przenikające się barwy. Tu takie rysunkowe. No i trochę samej informacji o, o autorze.
Dobra, tyle by było z otwarcia. To widzimy to na opakowaniu i to jako takie typowe dla tego artysty. A najbardziej znana jego praca to chyba ta. Dzięki.